Przed polską branżą jagodową właściwie jest jedno podstawowe, największe wyzwanie. Jest nim opracowanie strategii rozwoju tej branży i wdrożenie tej strategii w taki sposób, żebyśmy nie byli ciągle uzależnieni w takim stopniu, w jakim jesteśmy teraz, od warunków zewnętrznych, w których działamy. W tej chwili karty za nas rozdaje dystrybutor, podmiot handlowy, światowa konkurencja, pogoda. To są czynniki, które determinują to, w jaki sposób działamy na rynku i to, czy osiągamy zysk, czy nie. Chcemy jako Core Team, i o tym mówiliśmy na konferencji, odchodzić od tego determinizmu zewnętrznego, że cały czas skupiamy się na tym, jakie okoliczności zewnętrzne, co nam dają, w jakich warunkach się znajdujemy zewnętrznych i próbujemy w mniej lub bardziej udany sposób reagować na te warunki zewnętrzne. Chodzi nam o to, żeby zgromadzić wiedzę na temat tego, w jakim kierunku rynek będzie się rozwijał i w Polsce, i na świecie, zastanowić się, jakie mamy narzędzia od strony podaży, produkcji, decyzji produkcyjnych indywidualnych plantatorów i całej branży, do tego, żeby naszą obecność na tym światowym rynku bardziej świadomie i bardziej zyskownie dla każdego pojedynczego producenta kształtować na przyszłość. Po naszym wystąpieniu, wbrew pozorom, te tematy strategiczne i tematy dotyczące tego, w jaki sposób wygląda rynek, jakie są czynniki zewnętrzne, można bardzo łatwo i bardzo konkretnie przełożyć na działania małych, średnich i dużych producentów. Dla dużego producenta najważniejsze będą rynki eksportowe, to co się na nich dzieje, jakie są perspektywy, jakie są miejsca, gdzie można poszerzać spektrum odbiorców. A dla mniejszego producenta bardzo interesujące okazują się możliwości rozwoju sprzedaży, lokalnie na przykład, ale w sposób świadomy, w sposób oparty o wiedzę na temat konsumentów, nawet segmentację tych konsumentów, o czym dzisiaj mówiliśmy, i kanały sprzedaży. Nowe kanały sprzedaży albo dotąd niewykorzystywane przez konkretne gospodarstwa, które sprawiają, że zwiększa się marża, a tym samym zyskowność produkcji i możliwość dokonywania inwestycji w przyszłość tej produkcji. Podtytuł konferencji Core Team to strategia zamiast gaszenia pożarów. Strategia wtedy będzie dobra, kiedy wniosą do niej wkład podmioty będące w branży. Potrzebujemy pomysłów, kreatywności i wiedzy wielu producentów jagodowych po to, żeby stworzyć strategię, którą rzeczywiście będziemy w stanie wdrożyć i która zapewni przyszłość polskiego sektora jagodowego na najbliższe kilkadziesiąt lat.